Pogadajmy sobie sekundkę, bo właśnie sobie coś uświadomiłam. Słuchajcie, dziewczyny. Ja jestem osobą, która kocha spać, okej? I mogę spać tak długo, jak tylko mogę. I naprawdę mogę długo. Ale też późno chodzę spać. I czasem jest we mnie trochę takiej niecierpliwości. I jak o trzynastej trzydzieści kończę śniadanie, bo zachciało mi się naleśników. I siedzę naprzeciwko mojego mężczyzny i sobie rozmawiam, bo mam też czas na to, żeby turbo długo poleżeć w łóżku, żeby się posmyrkać po ręce, żeby sobie trochę porozmawiać. Potem, wiecie, wstaję, robię śniadanie i mam taki totalnie slow, slow morning i w ogóle slow life. Potem sobie, wiecie, ogarniam rzeczy, na zasadzie robię sobie makijaż. Siedzę z wami na live'ie. Potem mam ze trzy cztery klientki i potem, wiecie, robię sobie obiad i idę na przykład do Osho. Auchan, <laughs> do Iska, po jakąś tam pościel, po jakieś rzeczy. Jeszcze kończę e, uzbrajanie mojego mieszkania, bo jest nowe. I doszło do mnie, że ja mam takie niesamowite życie. Bo wszystko mogę robić tak, tak wolno, tak uważnie, tak, tak z człowiekiem, którego kocham, z człowiekiem, któremu ufam i, i nigdzie nie musimy się śpieszyć i nic nie musimy robić. Naprawdę my nic nie musimy robić. My wstajemy rano i mamy takie, albo nam się chce, albo nam się nie chce. I nam się chce, bo nam się chce żyć, bo to jest nasze życie. Bo wstaję rano, idę po bułki, czy tam mój partner idzie po bułki, ja idę na przykład pod prysznic, robię tą kawę i mam taki turbo czas na, na zrobienie nowej kawy, na poeksperymentowanie. Mam czas na to, żeby pójść sobie do e, Auchan na zakupy półtorej kilometra w jedną stronę i mogę tam iść, bo mam na to czas i mogę sobie pospacerować z gościem, którego po prostu lubię i lubię spędzać z nim czas. I tam sobie wybieram, słuchajcie, kawki, nie? <laughs> Na eksperymenty. I mam niesamowite to życie. I takie sobie zbudowałam. Ale zbudowałam sobie takie życie, bo nie bałam się, albo nie inaczej, bałam się, ale odważyłam się wykonać pewne ruchy w swoją stronę, odważyłam się zaryzykować. I dla mnie takim ryzykiem bardzo dużym było rzucenie wszystkiego i zostanie dosłownie wróżką na TikToku. I to było ponad dwa lata temu. I dzisiaj wychodzę do Ciebie z kursem tarota. Gdyby mi ktoś dał wtedy taki kurs, to wystrzeliłabym prawdopodobnie jeszcze szybciej. Ale dzięki temu, że go nie było, teraz mogę tworzyć dla Was najwyższej jakości kurs tarota i taki, który naprawdę pozwoli Wam czytać karty od samego początku. Mi tarot dał rzemiosło. Bo ja od samego początku wiedziałam, że chcę pomagać ludziom, że chcę pomagać kobietom, tylko nie wiedziałam, w jakim temacie. I zawsze byłam uznawana za psychologa i od zawsze wiedziałam więcej i zawsze wiedziałam, jak rzeczy się skończą i byłam proszona o radę i ludzie mnie słuchali i jak dostałam tarota do ręki i nauczyłam się z niego korzystać, to po prostu stałam się bardzo szybko, bardzo dobrą tarocistką, profesjonalną tarocistką.